Wyobraź sobie, że cała współczesna medycyna została zbudowana wokół ciała, którego nie masz. Brzmi absurdalnie? A jednak. Mówimy, że to nauka oparta na dowodach, dopóki twoje ciało wpisuje się w męski standard, który ignoruje specyfikę kobiecego ciała. Przez lata wmawiano kobietom, że przesadzają, że to histeria, że to tylko hormony. A może po prostu medycyna nie była stworzona z myślą o nich? Cześć wszystkim! Fajnie, że jesteście. Zapraszam na drugi odcinek zatytułowany Kobieta w badaniach klinicznych. Męski standard kontra rzeczywistość. Dzisiaj przyjrzymy się problemowi staremu jak sama medycyna. Kobiety wciąż są diagnozowane później i gorzej niż mężczyźni. Zastanowimy się, skąd to się wzięło i czy coś się z tym w ogóle robi. Jeszcze mały disclaimer, zanim zaczniemy. Nie chcę tu atakować medycyny jako takiej. Wiem, że to ogromny dorobek i że mimo błędów to i tak o niebo lepszy niż znachorzy i szarlatani, którzy obiecują cuda i często szkodzą ludziom. Wiem też, że płeć to tylko jeden z wielu wymiarów nierówności, ale dziś skupimy się właśnie na tym. Skąd wiemy, że kobiety są gorzej diagnozowane? No dobra, ale nie musicie mi wierzyć na słowo. Pokażę Wam konkretne badania. Pierwszym z nich jest badanie przeprowadzone przez Uniwersytet w Kopenhadze w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Przeanalizowano dane z duńskiego systemu medycznego, odpowiednik naszego N F Z-u, dla całej tamtejszej populacji, czyli prawie siedmiu milionów osób. To jedno z największych badań populacyjnych tego typu, obejmujące ponad dwie dekady danych o wszystkich hospitalizacjach i diagnozach w kraju. Wynika z niego, że kobiety są diagnozowane później niż mężczyźni o około cztery lata, chociaż zależy od konkretnej choroby. Na przykład dla nowotworów średnia jest dwa i pół roku, a dla chorób metabolicznych jest cztery i pół roku. Ten czas, o którym mówię, odnosi się do wieku pacjentów, ale nie określa, jak długo trwało od zgłoszenia się do lekarza do otrzymania diagnozy. Jednak autorzy sugerują, że muszą stać za tym jakieś inne przyczyny niż tylko biologiczne różnice lub sposób prezentacji symptomów. Kolejnym przykładem jest badanie obejmujące ponad dwieście tysięcy pacjentów z U S A. Możemy się z niego dowiedzieć, że czas od zgłoszenia się do lekarza aż do otrzymania diagnozy w przypadku kobiet wynosił od kilku dni do miesięcy albo nawet kilku lat dłużej niż u mężczyzn. Podobne dane płyną z badania na sześciuset pacjentach z Włoch dotyczącego chorób układu pokarmowego. Dodatkowo zaobserwowano, że kobiety czasami dłużej zwlekają z pójściem do lekarza, a także częściej mają nieprawidłowe diagnozy po drodze. Dla jasności dodam, że badania, o których mówiłam, były przeprowadzane w krajach innych niż Polska. Jednak wiele wskazuje na to, że u nas tendencja jest podobna. Co więcej, nie trafiłam na żadne badanie, które wskazywałoby przeciwną tendencję, czyli że mężczyźni są diagnozowani później lub gorzej niż kobiety. Spróbujmy przyjrzeć się, skąd biorą się te różnice. To mieszanka biologii, stereotypów i zwykłej statystyki.
Nie będę Was zasypywać kolejnymi badaniami, dla ciekawych są w opisie, ale z, z wielu z nich wynika jedno: objawy chorób u kobiet potrafią być dużo bardziej zróżnicowane niż u mężczyzn. Czasami to kwestia hormonów, cyklu, a czasem po prostu różnic indywidualnych. W efekcie lekarzom trudniej rozpoznać chorobę, bo nie ma jednego klasycznego wzorca. Mój wniosek? Właśnie dlatego w badaniach powinno brać udział więcej kobiet, żebyśmy w ogóle mogli stworzyć ten dokładniejszy profil objawów. Ale na tym historia się nie kończy. Zdarzają się też sytuacje, w których problem nie wynika z braku danych, tylko z podejścia samych lekarzy. Czasem bagatelizują objawy, powtarzając frazy w stylu to pewnie hormony, kobiety są takie wrażliwe, albo urodzi pani dziecko, to przejdzie. Najczęściej dotyczy to chorób uznawanych za typowo kobiece. Jakby ból przy miesiączce był czymś naturalnym i trzeba go po prostu przeczekać, nawet jeśli na dwa dni wyłącza z życia. Ale to nie jedyny obszar. Ja sama spotkałam się z opinią, że jak urodzę dziecko, to się przyzwyczaję, a chodziło o bóle brzucha z powodu nietolerancji laktozy. I wreszcie trzeci element układanki. Kobiety rzadziej uczestniczą w badaniach klinicznych. To niby techniczny detal, ale ma ogromne konsekwencje. Jeśli badania prowadzi się głównie na mężczyznach, to kobiety po prostu gorzej na tym wychodzą. Od diagnozy do skutecznego leczenia. Jednym z największych badań pokazujących, że kobiety rzadziej uczestniczą w badaniach, jest Women and Health Research: Ethical and Legal Issues of Including Women in Clinical Studies, Volume one z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego. To obszerne podsumowanie obejmujące od kilkuset do nawet tysiąca badań, w zależności od analizowanej dziedziny, prowadzonych głównie w Stanach Zjednoczonych w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy. Wynika z niego między innymi, że siedemnaście procent badań dotyczących chorób neutralnych płciowo nie uwzględniało żadnej kobiety, a w trzydziestu ośmiu procentach przypadków kobiety stanowiły jedną trzecią lub mniej ucze-, uczestników. Dla porównania, dla mężczyzn wartości te wynosiły odpowiednio sześć procent i czternaście procent. W badaniach nad lekami kobiety były wyraźnie niedoreprezentowane, a instytucje badawcze przyznawały, że nie przykładały do tego należytej uwagi. Nawet w sytuacjach, gdy kobiety brały udział w badaniach, ich liczba często była zbyt mała, aby analiza mogła ujawnić różnice wynikające z pu-, z płci. W poszczególnych dziedzinach medycyny udział kobiet zmieniał się w czasie, w niektórych stopniowo rósł, czasem nawet osiągając połowę uczestników, a w innych wręcz przeciwnie, spadał z biegiem lat. W kolejnych dekadach sytuacja nie zmieniała się szczególnie. Nowsze analizy pokazują, że mimo większej świadomości problemu kobiety wciąż stanowią mniejszość uczestników badań. Na przykład w metaanalizie badań nefrologicznych przeprowadzonych po dwutysięcznym roku udział kobiet wyniósł zaledwie około trzydzieści pięć procent. W badaniach nad operacjami kardiochirurgicznymi jeszcze mniej, średnio dwadzieścia jeden procent i co gorsza ten odsetek z czasem spadał zamiast rosnąć. Zdarzają się oczywiście badania, w których kobiet jest więcej niż mężczyzn, ale to raczej wyjątki niż reguła i nawet wtedy ten większy udział to zwykle zaledwie kilka procent przewagi, a nie żadna rewolucja.
Te różnice to nie jest wynik czysto złej woli. Realnym utrudnieniem jest ciąża i ryzyko dla płodu. Przykładem może być talidomid, lek, który nie został wystarczająco dokładnie przebadany pod kątem wpływu na płód i w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych doprowadził do urodzenia tysięcy dzieci z poważnymi wadami wrodzonymi. Z tego powodu amerykańska F D A wydała zalecenia, może troszkę na wyrost, ale w słusznym celu, aby w badaniach leków nie uwzględniać kobiet w wieku rozrodczym. Miało to również wpływ na inne kraje, które podążyły według tych samych wytycznych. W przypadku kobiet trudności powoduje też cykl miesiączkowy i zmienne hormony, które powodują, że objawy i reakcje organizmu potrafią się zmienić w czasie. W idealnym świecie właśnie te zmienne hormony byłyby powodem do zwiększenia pre- reprezentacji kobiet w badaniach, tak żeby uwzględnić wszystkie fazy cyklu. Ale w praktyce medycyna często jest niedofinansowana. Lepiej więc mieć dane, które może nie są idealne, niż nie mieć ich wcale, bo nie udało się przeprowadzić badań. Tyle, że efekt jest taki, że jak już przeprowadzi się badania na grupie podstawowej, czyli męskiej, to potem już nigdy nie ma czasu, żeby uzupełnić dane dotyczące kobiet. Te proporcje w uczestnikach badań sprawiły, że świat nauki zaczął tworzyć nieformalny męski standard, inaczej male bias, jako uproszczony model pacjenta. Biały mężczyzna w wieku produkcyjnym o wadze siedemdziesięciu siedmiu kilogramów i stu siedemdziesięciu pięciu centymetrach wzrostu. To nie znaczy od razu, że mężczyźni są lepiej traktowani, tylko że objawy, wartości referencyjne, leczenie i tak dalej są kalibrowane pod nich, a kobiety, osoby w innym wieku, o innym pochodzeniu etnicznym i tak dalej zawsze są traktowane w odniesieniu do punktu referencyjnego. Trochę jak ze strefami czasowymi, jakbyśmy wszyscy musieli zawsze podawać czas w formacie godzina trzynasta plus dwie. Jak już wspomniałam, kobiety są później diagnozowane, a także narażone na większe ryzyko skutków ubocznych. Standardy dawkowania nie uwzględniają różnic w metabolizmie leków, proporcjach tkanki tłuszczowej i mięśniowej czy wpływu hormonów. Przykładem może być zolpidem, lek nasenny, dawki ustalono według męskiego wzorca. Dopiero później okazało się, że organizm kobiety przetwarza ten lek wolniej. W przypadku niektórych leków kardiologicznych, na przykład metoprololu czy verapamilu, również opisano różnice w działaniu między kobietami a mężczyznami. Natomiast w przypadku leków przeciwbólowych opioidowych niektóre działają na kobiety słabiej. Już wcześniej wspomniałam o bagatelizowaniu objawów przez lekarzy, o upieraniu się, że kobiety tak mają. W przypadku niektórych chorób objawy dzieli się na typowe, czyli męskie, i nietypowe, czyli kobiece. Ten podział nie jest tylko opisowy. Ma realny wpływ na diagnostykę i leczenie. Objawy typowe często bazują na tym, co obserwowano u mężczyzn w badaniach klinicznych, podczas gdy symptomy u kobiet bywają mniej rozpoznawane i częściej mylnie interpretowane. Przykładem może być choroba wieńcowa. U mężczyzn zwykle daje klasyczny ból w klatce piersiowej promieniujący do ręki. U kobiet zaś częściej pojawiają się nudności, zmęczenie czy ból pleców, które łatwo zlekceważyć.
Taki system klasyfikacji utrwala wrażenie, że ciało mężczyzny to norma, a wszelkie odchylenia od niej są nietypowe, co w praktyce zwiększa ryzyko późnej diagnozy u kobiet. Wszystkie te spostrzeżenia nie przeszły bez echa. Pod naciskiem środowisk naukowych oraz organizacji kobiecych w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku amerykańska F D A wprowadziła wymóg odpowiedniej reprezentacji kobiet w badaniach klinicznych oraz analizowania wyników z uwzględnieniem płci. Za tym przykładem poszły inne instytucje, w tym Europejska Agencja Leków, która zaleca badaczom ocenę różnic między kobietami i mężczyznami w zakresie skuteczności i bezpieczeństwa leków. Mimo to równość wciąż pozostaje bardziej postulatem niż rzeczywistością. Wystarczy spojrzeć na badania z dwudziestego pierwszego wieku, o których wspomniałam wcześniej. Kobiety nadal stanowią mniejszość w wielu próbach klinicznych, zwłaszcza na wczesnych etapach testów. Zdarza się też, że nawet jeśli biorą w nich udział, to dane nie są analizowane osobno dla obu płci, co w praktyce niweluje sens tej reprezentacji. Tymczasem dzisiejsza medycyna daje ogromne możliwości prowadzenia badań w sposób bezpieczny. Dysponujemy skutecznymi metodami antykoncepcji, a w wielu projektach naukowych stosuje się dodatkowe zabezpieczenia, takie jak obowiązkowe testy ciążowe czy wymóg podwójnej antykoncepcji. Nie ma więc już wymówki, by kobiety nadal były pomijane. Najwyższy czas potraktować różnice biologiczne nie jako przeszkodę, ale jako klucz do pełniejszego zrozumienia ludzkiego ciała, niezależnie od płci. A mimo to kobiety i tak żyją dłużej. To prawda, że kobiety żyją dłużej od mężczyzn, ale, jak to zwykle bywa, nie ma tu jednego prostego wyjaśnienia. Z jednej strony kobiety mają biologiczne uwarunkowania sprzyjające dłuższemu życiu, między innymi estrogeny pomagające chronić układ sercowo-naczyniowy, zwłaszcza przed menopauzą. Z drugiej strony mężczyźni częściej sięgają po alkohol i papierosy, częściej prowadzą ryzykowny tryb życia, mają gorzej zbilansowaną dietę i rzadziej chodzą do lekarza. A to wszystko są rzeczy, które w oczywisty sposób skracają życie. I w dużej mierze można by im zapobiec, gdyby tylko ktoś wcześniej zareagował. Jak zwykle podlinkuję badania, które to pokazują. Szacuje się, że mniej więcej połowę różnicy w długości życia kobiet i mężczyzn tłumaczą przedwczesne zgony w wieku produkcyjnym, czyli w okresie, gdy teoretycznie człowiek powinien być w pełni sił. Co ciekawe, są też badania pokazujące, że jeśli mężczyźni dbają o zdrowie, regularnie się badają i unikają ryzykownych zachowań, to ich przewidywana długość życia znacząco zbliża się do tej typowej dla kobiet, czyli zdrowie i długość życia mężczyzn są w pewnym stopniu w ich rękach. Ale, i to ważne, nie chodzi o to, żeby teraz obwiniać mężczyzn, mówić sami jesteście sobie winni, że chorujecie i uznać temat za zamknięty. Rzeczywistość jest dużo bardziej złożona. Wiele czynników społecznych wpływa na mężczyzn. Presja, żeby być twardym, nie okazywać słabości, nie latać do lekarza z byle czym. Dochodzą też bardziej ryzykowne zawody i zachowania, od pracy fizycznej przez przestępczość po agresywną jazdę samochodem i nieprzestrzeganie zasad B H P. To naprawdę szeroki temat, spokojnie nadający się na osobny odcinek.
Do tego dochodzi jeszcze jeden bardzo smutny wątek. Polska jest jednym z nielicznych krajów, gdzie mężczyźni nie tylko częściej popełniają samobójstwa, ale też częściej podejmują próby samobójcze i znacznie częściej kończą je śmiercią. To pokazuje, że problem zdrowia mężczyzn to nie tylko kwestia biologii, ale też emocji, presji i braku wsparcia. I nawet jeśli w przyszłości kobiety będą lepiej diagnozowane, szybciej leczone i dzięki temu żyły trochę dłużej i lepiej, to nie jest żadna strata dla mężczyzn. Tu nie ma gry o sumie zerowej. Wszyscy zasługujemy na skuteczną, dostępną opiekę zdrowotną. Na koniec chciałabym wspomnieć jeszcze o kampaniach społecznych, tych, które zachęcają do badań przesiewowych. Często mówi się, że rak piersi jest nagłaśniany bardziej niż rak prostaty i że to może być przejaw dyskryminacji mężczyzn. Ale w rzeczywistości dane pokazują, że choć rak prostaty jest bardzo powszechny, to w większości przypadków rozwija się powoli i nie należy do nowotworów o wysokiej śmiertelności. Dla zainteresowanych tematem w opisie filmu zostawię link do świetnego filmu Dawida Myśliwca z Naukowego Bełkotu, gdzie ten temat jest dokładnie omówiony. Nauka i medycyna nie są doskonałe, ale wciąż są najlepszymi narzędziami, jakie mamy do zrozumienia świata i ratowania życia. To dzięki nim przestaliśmy wierzyć w duchy, które wysysają zdrowie, i w wędrującą macicę, teorię, że kobieca macica może sobie wędrować po ciele. Kiedyś wierzono, że jej przemieszczanie może powodować różnego rodzaju problemy natury fizycznej i psychicznej, które zbiorczo nazywano histerią. Macica jako niezwykle delikatny i buntowniczy organ była również podejrzewana o plany ucieczki w przypadku podróży pociągiem. Bo wiecie, technologia i rozwój nauki są spoko, ale przecież nigdy nie wiadomo, co się stanie z delikatnym kobiecym ciałem, nie? A co ciekawe, Rockstar wykorzystał tą głupotę w Red Dead Redemption dwa. Jedna z bohaterek usłyszała przestrogę, by nie latała balonem, bo wypadnie jej macica. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo motoryzacji, to w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku zaczęto wprowadzać standaryzowane testy zderzeniowe samochodów z udziałem manekinów. W latach siedemdziesiątych wprowadzono manekina Hybrid trzy, który, zero zaskoczenia, odzwierciedlał ciało przeciętnego mężczyzny, sto siedemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, siedemdziesiąt osiem kilogramów. W późniejszych latach wprowadzono manekiny odzwierciedlające ciała dzieci lub mężczyzn o drobniejszej budowie. A co z kobietami? Dopiero na początku dwudziestego pierwszego wieku wprowadzono manekiny odzwierciedlające kobiecą budowę ciała, na przykład T O R pięć F, ale nadal nie jest to obowiązujący standard. Natomiast w dziewiętnastym wieku, pomimo odkrycia chloroformu i eteru, odmawiano kobietom używania tych środków przy porodzie. Pośród logicznych argumentów o możliwej szkodliwości dominowały takie, że ból jest karą boską, a kobieta na niego zasługuje, że wzmacnia relacje macierzyńskie. Co oczywiście nie stało na przeszkodzie, by używać eteru w, te- w celach rekreacyjnych na imprezach. Dzięki, że wytrwaliście do końca. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, a w komentarzach dajcie znać, jakie tematy chcielibyście, żebym omówiła w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia następnym razem. Bądźcie ciekawi, niepokorni i uważni na to, co czytacie.